Wisłą. Wojsko Polskie pod dowództwem Józefa Piłsudskiego odparło wówczas natarcie Armii Czerwonej. Kluczową rolę odegrał manewr Wojska Polskiego oskrzydlający Armię Czerwoną, przeprowadzony przez naczelnego wodza, wyprowadzony z nad Wieprza 16 sierpnia, przy jednoczesnym związaniu głównych sił na przedpolach Warszawy. 14 sierpnia działania zaczepne na linii Wkry podjęła 5. Armia generała Władysława Sikorskiego, mająca przeciw sobie siły sowieckie 4. i 15. Armii. W zaciekłej walce pod Modlińską Twierdzą wyróżniła się 18. Dywizja Piechoty dowodzona przez generała Franciszka Krajowskiego. W południe 14 sierpnia z Płońska na Ciechanów ruszyła grupa generała Krajowskiego. Trafiła ona na słabo dozorowaną lukę między lewym skrzydłem 4. Armii Sowieckiej a prawym skrzydłem 15. Armii Sowieckiej i szybko przesuwała się do przodu. Generał Franciszek Krajowski postanowił wykorzystać wyjątkową okazję do uderzenia na prawe skrzydło 15. Armii. Przerwał natarcie swojej grupy i osłaniając się od północy 8. Brygadą Jazdy, zawrócił 18. Dywizję Piechoty i skierował przeciwko odsłoniętej prawej flance 15. Armii Sowieckiej. W nocy z 14 na 15 sierpnia idący w straży przedniej dywizji 145. Pułk Piechoty po zaciętej walce na bagnety z pododdziałami 4. Dywizji Strzelców opanował Sochocin. 18. Dywizja Piechoty za swoją niezłomność nadano jej przedimek Żelazna Dywizja. Dzisiaj tę tradycję kultywuje 18. Dywizja Zmechanizowana z Siedlec. Był to jeden z przełomowych momentów wojny polsko-bolszewickiej. Bitwa Warszawska została uznana za 18. przełomową bitwę w historii świata. Zadecydowała o zachowaniu niepodległości przez Polskę i zatrzymała marsz rewolucji czerwonej bolszewickiej na Europę Zachodnią.